Czujesz się samotny i niekochany? Wszystko jest przeciwko tobie. Przyciągasz w swoim życiu to, co od ciebie promieniuje. Wszechświat reaguje na twoje myśli i odczucia. Zadbaj więc o to, by twoje myśli i uczucia były pozytywne i pełne miłości. Uświadom sobie, za co możesz być wdzięczny w swoim życiu. Skup się na tym, co cię uszczęśliwia. Otwórz swoje serce i podaruj sobie miłość. Nie czekaj, aż miłość przyjdzie do ciebie z zewnątrz. Ona jest w tobie. Chce się rozszerzyć i tylko czeka, aż ją zauważysz. Jeśli dasz jej wystarczająco dużo miejsca w swoim sercu, nigdy więcej nie poczujesz się samotny i niekochany.